Stary, złośliwy szewc wypędził syna z domu. Młody szewc więc idzie daleko w świat, a ze sobą zabiera tylko torbę chleba. Zaszedł on do lasu. Ujrzał tam zniszczone mrowisko i uciekające mrówki. Szewc usiadł, mrowisko naprawił i dał mrówkom okruchów chleba. Po chwili usnął, a mrówki odganiały od niego wszystkie owady. Drugiego dnia kontynuował podróż. Szedł przez pola i zarośla i doszedł do drugiego lasu, gdzie zobaczył wyrwany z drzew pszczeli ul. Naprawił ten ul i ustawił tak, aby pszczoły znów mogły produkować miód i zostawił trochę okruchów chleba. Trzeciego dnia poszedł dalej w świat. Napotkał wodę, przez którą prowadził most. W wodzie pływało pełno kaczek. Uciekły na jego widok, ale dał im trochę okruchów chleba. Zwierzęta podpłynęły i zaczęły ów chleb skubać. Szewczyk poszedł dalej i znowu zaszedł do lasu. Był tam pałac pięknej księżniczki, a poślubić ją mógł ten, który wykonał trzy roboty wymyślone przez jej matkę. Szewczyk więc pyta.
Czy mogę znać te trzy roboty?
Matka się zgodziła. Tego dnia dała mu jedną robotę. Zadaniem było oddzielić piach od maku. Biedak wybiera, ale już rady nie daje. Nagle pojawił się rój mrówek, co im mrowisko naprawił. Minęło pół godziny, a mrówki wykonały zadanie. Zdziwiona matka odrzekła.
No dobrze, dam ci drugą robotę.
Drugim zadaniem było wyłowienie klucza do pokoju księżniczki. Szewczyk więc prosi kaczki o pomoc.
Kaczuszki, znajdźcie ten klucz, że poszukamy.
Że poszukamy.
Po chwili kaczki klucz znalazły i dały go szewczykowi. Szewczyk szczęśliwy pobiegł do pałacu i krzyczy.
Mam klucz!
Po otworzeniu drzwi do pokoju księżniczki zła matka zamieniła się w wiedźmę. Ujrzał trzy podobne do siebie panny. Trzecim zadaniem było zgadnięcie, która to prawdziwa księżniczka. Nagle rój pszczół zaczął latać nad głową jednej z dziewczyn, więc ją wskazał.
Szczęście od Boga.
Szewczyk poślubił księżniczkę i wszystko dobrze się skończyło. W wodzie pływało pełno kaczek. Pola i zarośle mrówki. Szewc usiadł, mrowisko.